Siemanko, ziomeczki, z tej strony Synek 2 i dzisiaj gramy znowu w SG. Więc sobie już zacznę od pierwszej arenki, którą zagramy, to będzie po prostu to będzie mapka kopalnie i mam już nowy fotel, więc ten już nie będzie skrzypienia na odcinku. No i może nie lecimy na środek, to jest zło na tej mapce, trzeba iść do tyłu. Tyle wam mogę powiedzieć. I ten odcinek staram się nagrać do 6 minut. Nie więcej, czyli tam 2-3 arenki max. Ale to dlatego, że nie mam po prostu wolnej pamięci i może mi się w każdej chwili nagrywanie wyłączyć i mam zwalone po prostu. No i muszę tylko zdobyć itemy. Żelazne miecze. Muszę zdobyć żelazny miecz, bo ostatnio tak, ostatni odcinek dlatego słabo poszedł, bo był ten update, na którym teraz jeszcze aktualnie gram, teraz. Ale dobra, ale poprawiono go trochę i dodano duszę do SG. O, mam żelazny miecz, całe szczęście. Żelazny sztylet, widzicie? Znaczy nazwa żelazny sztylet. O, i będę piąta dusza, jej, piąta dusza. Już tu się ganiają, ja pierdolę, giniesz. Giniecie! Ja jestem złem wcielonym! Widzicie, jak już wymiatam? Jestem koksem. Żelazny miecz to droga do zwycięstwa. Może i nawet za tą lepszą skrzynkę otworzę. O, pięknie! Lecą kile. O, fuck. O kurde. Dwóch takich. Wypierdalaj! Ja no kurde, nie wiem, ile mam. Ofiary 5. Ja potrzebował jeszcze jednej duszy. Ach, dobra, czyli teraz sobie otworzę tak skrzynię dłuższą, najsłabszą. I ja nie patrzę, co w niej wleci. Byle żeby to była broń. Broń jest najlepsza po prostu. I trzewiki, ale dobra, ale one mają ochronę 4 tam, więc sobie już się zakładam. Tak. Tak. I tu też do tyłu trzeba lecieć, albo w ogóle nie, wiecie co? Lecimy do tyłu. Tu mamy blisko, więc sobie tam polecimy. Więc chwilę napiszę na czacie, nagrywam. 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 Synek soj. Okej. Kto to pisał? Ty, tak, Martes? Nagrywam. Okej. Dobra, czyli mamy z gościem. Ja też. Hurra! O kurwa. Nie na środek, kole. Koleś. Powiem ci tak. Mazdro. Mazdro, mazdro, mazdro. Idźcie!
Te buciki ochrona 5 mi nic nie dają, szczerze. Ale już lecę. Nienawidzę grać w nocy. W ogóle nagrywanie to jeszcze koszmar w nocy, bo muszę tak to jakoś poustawiać, żeby było wszystko widać. Mógłbym włączyć zawsze ten oświetlenie i bym miał, ale o, o, o. Gień, cioto. Cioto, giń, właśnie. I tak się kończy zabawa ze mną. Po prostu tak. Inaczej. Tak, a jak niby inaczej, nie? Jak ja tylko tu mam miecz teraz. Nie, ludzie mają żelazne miecze i tak ha, ale down z drewnianym mieczem dla. I tu jakby wypadł, to będzie koniec świata. Więc sobie lepiej stąd pójdę, bo co jakoś to ustawię tak. Żeby było widać ekwipunek. O, już widać? Widać, dobra. No więc mamy już. Spokojnie, ja mogę tu lecieć już, bo ja już mam miecz. Więc sobie to teraz mogę zrobić takie coś, że stoję na środku i wszystkich jebie, jeb, jeb. O, mam łuk i strzały, więc to mi zdecydowanie wystarczy na ludzi, bo będę mógł do nich strzelać i ich pozabijać. I popatrzeć, czy nie zostawili czegoś w skrzynkach. A! A! Kurde, ale... Ej, dusz nie powinienem mieć 5, bo jakiegoś kolesia zabiłem, nie? Ale to będzie już chyba ostatnia ręka. Mam nadzieję, że uda się przynajmniej coś zdziałać. Ale jak widzicie, lepiej już tam idzie. Poprawili naprawdę, więc jest spoko. Nie chcę mieć z nikim soja. No. Nie chcę mieć z nikim soja szczególnie. Z nim nie chcę zadzierać. Z nim nie chcę zadzierać. Tak samo z tamtym. Chyba że znowu znajdę po drodze jakiś mieczyk. Ostrość 10 by był dobry, bym go zabił, ale dobra. Ale chyba tu nie ma takich enchantów, ale tu już zaraz lecimy. Oni chyba sobie chcą mieć soja, ci dwaj najlepsi. Ale już pewnie mnie lecą i gonią, ale... Jest, nie gonią mnie, więc sobie mogę iść spokojnie zrobić itemy. Nikt mnie wręcz nie goni, więc jest cudownie. Mam już drewniany sztylet, czyli taki miecz drewniany. Tu będzie, tu nie ma item, a nie są. O, jak zwykle coś przydatnego, bo zbrojka, ale nie rozwaliłbym, no wiecie, tamtego kolesia z żelaznym secie, więc do tego bym potrzebował żelaznych itemów. W ogóle, czemu się skrzynka nie chce otworzyć? Aha, bo miałem drobnego laga. No dobra, czyli powoli się już zaczynam wzbogacać.
Powoli zaczynam być już dobrym graczem, więc sobie mogę zrobić jeszcze tylko miecz. Wiecie co? Wiecie co? Wypierdzielaj! Dobra, więc mam z nim soja. Więc mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. Módlcie się o to, proszę was. Ja muszę znaleźć crafting table. Proszę, dajcie crafting, domek. O, jest, jest, namiot, namiot. Zbawienie. Jest też skrzynka, która jest pusta. Ale już mogę mieć mój diaksowy miecz. Więc sobie mogę wymiatać. Widzicie, diaksowy miecz. I nazywa się diamentowy miecz. Więc jest spoko, bo nie lubię, że sztylet pisze. I teraz mogę już go komuś w dupsko włożyć, ale nie mam jeszcze zbrojki takiej full, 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 ale idę już na środek. Aha, i fuck. Bo leci koleś, który ma full żelazny set. I jak do mnie dojdzie, to mam przesrane. Wypierdzielaj! Więc to by było może na tyle już. To by było naprawdę już na tyle. Więc żegnajcie, cześć, pa! Pa!